Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy tryb, może tak? Nowy tryb w Fortnite'cie Zone Wars Water Park. I jutro w Minecrafcie robimy najlepsze trio na Bed Wars z JJ Patrykiem i oczywiście Koksikiem. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Ogólnie w środę zrobimy misiowy tron dla Orbira i pokażę wam tą jeszcze przełożoną tablicę. A dzisiaj zagramy sobie w ten Water Park. Dobra, prezentuje się to bardzo ładnie. Mapa jest ogólnie fajna. Graczy maksimum można mieć tu 16. Bardzo fajnie widać, że jest to zrobione. Tylko jeszcze ciekawe, jaka będzie rozgrywka. To mnie jeszcze ciekawi. Czy wszystko będzie ok. A, takie coś. Bardzo fajny system. Podoba mi się. Dobra, dostała. Ajdź, już atakują. Weźmiemy sobie splaszyki dwa. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Dajcie mi wyjść. O, trudno się gra w to. Ludzie nie dają tam nawet wyjść. Dobra. O kurde, ale dostałem. Ale dostałem. Olgierd, <laughs> idziemy. Nie no, trybik ogólnie jest spoko. Takie zonwarsiki. Fajnie się buduje. Ogólnie wszystko działa płynnie tu. Nie ma żadnych zakłóceń. Aha. Dzięki. Ej, zginę od... Ajdź. Ajdź, ajdź, ajdź. Dobra, spoko jest. Spoko jest ogólnie. Ej, czy ja mam wszystko na zero w Fortnite? Tak, mam wszystko na zero. Nic nie słychać, żadnych dźwięków. Troszkę dam, żeby było słychać. Nie no, dialogi nie, czat głosowy nie. Filmiki też nie, obraz w obrazie też nie. Dam sobie tak, żeby trochę było słychać. Oglądamy Resiego. 7420, ładnie go laseruje. Zabudowuje się trochę. I Resi chyba planuje tak iść do przodu po prostu. Buduje ścianki razem wraz z podłogami, żeby nikt w niego nie zaspamował. Bardzo mądry pomysł. Ja bym spamował troszkę z pistoletu, jakbym był na niego miejscu.
Jest ładnie, a nawet wyrzucił ten pistolet. Moim zdaniem zagranie jest bardzo złe, wyrzucenie pistoletu. Mógł z nim zrobić naprawdę wielki pożytek, no i niestety jeszcze spadł. Mamy anonimowy, pan anonimowy 261. Podjeżdża go, cyk. O nie, to ta typiara, co mnie załatwiła. Nie, znaczy ona mnie obiła raczej. Albo nie wiem, czy ona mnie zlaserowała wtedy, czy ktoś inny. Tylko żeby ona nie wygrała. Dawaj, chłopie. Anonimowy. Po prostu dała mi ładną bombę, gdzie ja chciałem dać lepszą i po prostu padłem jak bot. Dawaj, dawaj, anonimowy 261. Kurde. No anonimowy widać, że nie jest tak bardzo nieogarnięty. Ło. W ogóle bez takiego zaangażowania w to, że ona mu podmienia tą podłogę na górze, to jest bardzo słabe moim zdaniem. Ale może chciał coś zrobić, nie wiem. Ma jakieś swoje taktyki. Po prostu moim zdaniem jest to słabe. Mam fajną pompę nawet. A, dlatego mi się to nie zacytowało. Aha, czyli ona tu jest, ta Raven. Nie, tu nie jest Raven. Sorry, że się nie odzywam przez chwilę. <laughs> Ale mega skupiony jestem. Aha! I ktoś mnie wjechał od tyłu. Złe zachowanie. Złe. Jak widzicie dobrego gracza, to serio nie wjeżdżajcie w niego tak po prostu. Bo to jest gracz, który też chce sobie pograć. Jak wejdziecie w niego piątkę, to on już nie żyje i nie ma wcale fana z gry. <laughs> Ładnie. To był Bambik, no. Taki typowy. Więc nie ma co się dziwić. Zabuduj się i wypij bigi, chłopie.
Aim trochę <laughs> kiczowaty to był. Dużo misów wleciało. Na turniejach możesz tak, ziomek, bardzo łatwo stracić amunicję do Skara, więc nie polecam. I się lecz zawsze, jak jest potrzeba i możliwość. Chociaż tą jedną pompę i potkę to mogłeś wybić. Na spokojnie by ci pomogła. No wygrałeś. Ale to pamiętaj, kreatywny. Ale nie każdy lubi grać kreatywny. Znaczy, nie każdy lubi grać turnieje, ani solo, ani ręki. Niektórzy po prostu lubią grać kreatywa, dobrze edytują. Ja osobiście teraz mam na arenkach chyba 50? Nie, 5000 punktów. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem. Nie pamiętam w sumie tak dobrze. O! Hajdź, misy. A mógłbym ładnie zlaserować. Ale siadło troszkę misów. O, dobrze chłop robi. Ładnie go mogę teraz zlaserować. Kurde. Tu ktoś jest, tak mi się wydaje. Nie, nie, spokojnie. Ja nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ja nic nie chcę, serio. Chłopie, nie szukam problemów. Ale ta strefa dziwnie leci tu. O tak, chłopie. HP. Dzięki. Mam pytanie, czemu ten chłop nic nie robił. Będzie? Nie. Ła, dobra, ale mnie wystraszyło to. Czemu 30 z pompy? Dobra, tu trzeba było zagrać na IQ, a nie na skilla. Niestety. A może i stety. O kurde. Ale jestem naprawdę nie w dobrej pozycji.
Nie, kurde, wykorzystał to, że mam mało HP. No niestety, to jest szybsze. Nie było ratunku. Chłop misuje pompę, która mogła siądnąć w łeb, tak? Dobrze. Dobra, ze 30 pompeczka. Nie daję mu strzału, choć miał go wolno. Ogólnie chłopie to był nieogarnięty typ, ale mógłbyś lepiej. <laughs> Dobra już. Nie przejmujmy się. Dobra. Ładnie, ładnie gra. Ogólnie po tych grach mogę stwierdzić, że to jest mega spoko na rozgrzewkę. Nie tak do pogrania później, ale na właśnie tą rozgrzewkę, żeby się rozgrzeć w Fortnite, to tak z 20 minut sobie to pograć, a potem pójść na ręki i tryhardować. Sam czy tam ze znajomymi, nie wiem. Jak nie macie przyjaciół, to samemu. Pamiętajcie, że jutro Bed Wars Minecraft. Około 17. Dobra. Muszę się dostać tu. Dobra. Tutaj ktoś będzie na 100%. W kogoś bym wjechał. Tylko żeby nikt nie wjechał we mnie. Takie moje marzenie. Kurde, ale misy. Uuu, dobra. Ładnie. Ale mam fajną pozycję. Teraz tylko HG, HG. Buduj, Olgierd, HG. Dawaj do tego. I co, i on tu jest cały czas, czy nie ma go? Tu jest chłop jakiś. Nie no, jakie misy mi siadają teraz. To jest naprawdę żenada.
Padowce nigdy misów nie mają. W kwestii strzelania to chciałbym być padowcem. Kurde, chłop kolejny. O kurde, chłopie. Zostaw mnie. Aha. Woda. O kurde. Nie trafił mnie. Nie! Nie mówcie, nie mówcie, jestem naprawdę... Nie, jestem najgorszy w tę grę. Jestem najgorszy w tę grę. Zginąłem od strefy, a chłop se po prostu siedzi. Dobra, ostatnia giereczka. Ostatnia giereczka. <gasps> Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona pompa. Ja lubię Tacticala i wolną najbardziej. Moim zdaniem Charge złoty to tak jak... No nie wiem. Tak jak szara wolna. Kurde. Kurde. Zostawcie mnie! Proszę was. Ale misuję edyty. Nie. Nie, proszę. Dobra, szybko. 2 sekundy jeszcze. Dawaj, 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 Olgierd. Pij to. Nie! I chłop mnie po prostu w powietrzu zlejzerował. Dobra, to jest padowiec. Widać. Dobra, to elo, widzimy się jutro na Bed Wars.